Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w wideoportalu WLC.pl Lepsza strona Włocławka w programie Studio Karolina. Dzisiaj moimi gośćmi Agnieszka Jura-Walczak
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
i Paula Stobińska.
Dzień dobry.
Te piękne panie, które pojawiły się dzisiaj u mnie w studio, nie pojawiły się bez przyczyny, drodzy Państwo. Pojawiły się dlatego, że w najbliższą sobotę, a o której godzinie dokładnie i gdzie?
O 12:00 w Browarze B.
A jeszcze jak się można tam dostać, zanim powiem co to?
Wystarczy zalogować się przez portal EWNE lub zadzwonić do mnie i ja sama zaloguję.
Okej.
Podaj numer, Aga.
884 99 00 00.
Dobra. Dobrze. Można zadzwonić do Agnieszki Jury-Walczak i zalogować się, uzyskać dostęp do drugiego Regionalnego Kongresu Kobiet we Włocławku.
Tak.
No to zacznijmy od początku, bo może niektórzy nie wiedzą, że ten kongres pierwszy był. Ja wiem, bo byłam.
Miło mi.
To jak się zaczęło?
Zaczęło się, że chcieliśmy poruszać tematy, które dla nas były ważne i akuratnie rok temu ważnym tematem wówczas był pseudowyrok Trybunału Konstytucyjnego, który później tak naprawdę okazał się opinią pani Przyłębskiej odnośnie aborcji. Tak dużo kobiet wychodziło na ulicę i chcieliśmy zorganizować debatę, jaki wpływ miał ten wyrok, w zasadzie pseudowyrok czy opinia, na życie Polek i Polaków.
Mhm.
No a przy okazji takiej debaty staram się zawsze, żeby na kongresie poruszano różne tematy, które dotyczą kobiet, które są dla nas ważne, tak żeby każda kobieta mogła wybrać coś dla siebie. No i w zeszłym roku to były na przykład kobiety, a męskie zawody, czy coś takiego w ogóle jest, czy nie jest.
Mhm.
Oczywiście był panel poświęcony...
Są takie zawody, czy nie?
Nie, dla mnie nie ma czegoś takiego, jaki podział na męskie, damskie.
No kiedyś było kobiety na traktory.
Też jeździłam, potrafię, nie mam z tym problemu.
Czyli dochodzimy do takiego wniosku, że no nam nic nie jest straszne i każdy zawód możemy wykonywać. Tak i to było na tej konferencji, bo ja pamiętam, kierowca autobusu, prawda?
Było. Tak. Była pani, która jest kierowczynią tira. Była pani, która zajmowała się psem policyjnym.
Mhm.
Były też, no, tak jak mówię, panel biznesowy, ale też były później pani Joanna Kos-Krauze, była pani Renata Czartkowska-Listoś, mówiły o branży filmowej, o meteo w branży filmowej, no takie poruszały tematy dla nas istotne. Było oczywiście i jak wyśpiewać życie, połączenie połączenie biznesu i życia domowego.
Mhm. Mhm. Było o aborcji.
No to właśnie ten pierwszy temat.
No właśnie, to był dla mnie najbardziej zapamiętywalny element tej konferencji. Agnieszka stwierdziła, że jest potrzeba organizacji tego tak cyklicznie, w sensie, no, że jest potrzeba kontynuacji, że Włocławek potrzebuje czegoś takiego. Kobiety włocławskie potrzebują, czy tam spod Włocławka też, no bo nie zamykajmy się tylko na Włocławek.
Ja uważam, że potrzebują każde spotkanie, każde wydarzenie, gdzie możemy przyjść, możemy znaleźć coś dla siebie, możemy spędzić trochę czasu ze sobą, możemy się wymienić doświadczeniami, ale też możemy dowiedzieć się czegoś ciekawego i być może później wykorzystać to dla siebie albo dla naszych bliskich czy znajomych, jest cenne. Poza tym dużo osób mnie się pytało, kiedy będzie następne, no i stąd pomysł zrobienia drugiego Kongresu Kobiet we Włocławku.
Mhm. Okej, no dobrze, to już powiedzieliśmy datę tego wydarzenia z godziną, miejsce, jak się zapisać. A teraz powiedzmy, kto będzie. Paula, zdradzisz tajemnicę?
Ja myślę, że Aga zacznie od panelistów profesjonalnych, a ja przejdę później do bardziej lifestyle'owych. Może tak.
Okej, dobrze. Proszę uprzejmie.
Będziemy mieli różne tematy, tak jak mówię, tak wszystkie, które, żeby każda z pań znalazła coś dla siebie.
Mhm.
I tak, pierwszy panel będzie Wiara to kobieta. Będzie rozmowa z panią Haliną Radacz, która jest określana jako pierwszą kobietą księdzem w Polsce.
Mhm.
Ona będzie mówiła tak naprawdę o tym, że kobieta ksiądz to nic nowego, że to jest jak gdyby powrót do początków naszego chrześcijaństwa.
Mhm. Mhm.
Następnie będzie pokaz mody w wykonaniu pań z kół gospodyń wiejskich. One pokażą dwa pokazy. Pierwszy to będzie swoich strojów regionalnych, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, bo ja nie wiedziałam, że każde koło gospodyń wiejskich ma swój strój.
Mhm. Mhm.
One się różnią. I później będzie pokaz strojów wieczorowych. Będzie...
Ale tych pań z kół gospodyń wiejskich?
Tak, tak. Właśnie
Tak, tak.
Mhm.
chcemy pokazać, że dziewczyny, które mieszkają na przysłowiowej wsi, to nie są tylko te takie wiejskie dziewczyny, tylko one też żyją, korzystają z kulturalnych uroków miasta i wychodzą.
Mhm. Mhm.
I to właściwie była ich propozycja, prawda?
Mhm.
Żeby nie tylko pokazać te stroje regionalne, ale żeby
Tak, tak, tak.
Mhm.
pokazać je w tej wieczorowej odsłonie.
Mhm. Okej.
Bo staramy się skupiać różne kobiety, różnych zawodów, mieszkających w różnych miejscach, żebyśmy mieli różnorodność.
Mhm. No bo zresztą tak jak powiedziałaś odnośnie tych stroi wieczorowych, no pierwszy raz słyszę, żeby one miały, a jak mają, no to niech pokazują. No bo...
Nie, wieczorowe to będą stroje takie, w których wychodzą na co dzień, gdzieś na jakieś imprezy, tak, w tym sensie.
Aha, przepraszam, no to myślałam, że mają jakieś takie przygotowane specjalnie z jakimiś takimi emblematami swoimi.
Specjalne to będą te pierwsze regionalne.
Okej, dobra.
Tak, te pierwsze regionalne, bo każde koło, tak jak wspomniałam szybciej, ma swój osobny strój.
Oprócz tego będzie Panie Przodem Siła Kobiet w Biznesie, będzie rozmowa z paniami, które osiągnęły sukces.
Mhm.
I będzie pani Marzena Szczotkowska-Topić, Renex Portofino, będzie Paula Stobińska, która od 15 lat prowadzi firmę.
Mhm. Mhm.
Będzie pani Alicja Ciesielska, którą znamy Food Gallery, ale będzie też pani Joanna Dolenga-Semczuk, członkini zarządu firmy Henkel z Torunia, zresztą która firma ta zafunduje nam na jednej z przerw kieliszek wina, żeby było nam
Mhm. Mhm. Mhm.
Weselej.
miło. Ważny też jest dla mnie taki panel poświęcony depresji. Na dzień dzisiejszy coraz więcej osób próbuje popełniać samobójstwa, coraz więcej osób się zamyka. Niestety pandemia i to zamknięcie zrobiło swoje i do tych ludzi powinniśmy w jakiś sposób spróbować dotrzeć. I ten panel ma nam pokazać, że co to jest depresja, bo depresji nie widać.
Mhm.
Depresję można oswoić i można ją gdzieś wysłuchać, ale jeżeli wiemy, jak odpowiednio kogoś słuchać. I najważniejsze, jak później zadziałać, żeby ta osoba z tego po prostu wyszła.
Mhm.
I w tym panelu będzie uczestniczyła pani Kinga Mickiewicz-Szlazinger, to jest pani doktor nauk społecznych, psycholożka, psychoterapeutka.
Mhm.
Będzie pan Michał Bomastek, który prowadzi telefon zaufania dla mężczyzn. Jedyny w Polsce taki telefon, gdzie po drugiej stronie mikrofonu siedzą tylko i wyłącznie mężczyźni.
Mhm.
Bo nie wiem, czy Państwo wiecie, ponad 80% samobójstw to są mężczyźni. Dlatego im, bo niestety patriarchat dotyka również mężczyzn, bo przecież uczymy chłopców, no nie masz się, nie płacz, no wtedy nie mogą, tak, musisz utrzymać rodzinę.
Mhm. Mężczyźni nie płaczą. Mhm.
Dlaczego? Przecież kobieta może tak samo wspierać i pomagać i utrzymywać rodzinę, kiedy mężczyzna ma pewne zawirowanie. Także to też jest bardzo istotne i żebyśmy poznamy, mam nadzieję, te narzędzia, jak będzie można do tych naszych mężczyzn podocierać. No i będzie pani Laura Żurawska, kobieta, która miała depresję i z tego wyszła.
Mhm.
To jest dziewczyna, która była na samym szczycie, zarabiała olbrzymie pieniądze i nagle z dnia na dzień straciła wszystko.
Wiem, bo była kiedyś u mnie na wywiadzie, znam ją osobiście. Bardzo warto ją posłuchać, bo wiele takich ciekawych tez i takich rzeczy, które człowiek może się dowiedzieć po przejściu dramatycznych sytuacji w naszym życiu.
A teraz
Ona tą wiedzę ma i tą wiedzę fajnie sprzedaje, jeżeli można to tak ująć.
tak, i będzie mogła się z nami podzielić. No i będzie pan Pan Miziołek,
Mhm.
Spełnione życie. Marcin Miziołek, coach, trener mentalny, psychoonkolog.
Mhm.
Ja myślę, Aga, że ważne, żeby podkreślić, że mimo tego, że to nazywa się Kongres Kobiet, to tak jak powiedziałaś, zapraszamy również mężczyzn, bo będzie dużo ważnych treści również dla panów.
Tak, no.
Nie tylko kobiety, zapraszamy panów również.
Mhm. Czyli to tak rozszerzyłyście trochę tematykę.
Tak.
No dobrze, tą tematykę taką ogólną mamy. A Paula, powiedz, kto ciekawy będzie, na kogo warto posłuchać?
Oprócz lifestyle'owego pokazu mody mamy też znane nazwiska.
Mhm.
Myślę, że warto z nami być. Będzie pani Magda Małek.
Mhm.
Dziennikarka, youtuberka. Myślę, że nie trzeba przedstawiać tego nazwiska.
Mhm.
Myślę, że dużo osób zna. Od wielu lat jest bardzo mocno związana z wszelkimi treściami, które dotyczą kobiet. Od praw kobiet po aborcję.
Mhm.
Wszystko, co dotyczy kobiet.
Mhm.
I będzie Iwona Pawlowicz, która też bardzo mocno propaguje kobiecość. Jurorka Tańca z Gwiazdami i wieloletni trener taneczny.
Mhm. No, myślę, że oba nazwiska nie trzeba za bardzo reklamować.
Także nie trzeba przedstawiać i myślę, że warto z nami być. Z obiema dziewczynami porozmawiamy o kobiecości, o tym, jak dochodziły do sukcesu, o tym, czy było trudno, czy musiały się przebijać, czy kobiety mają gorzej. Także zapraszamy bardzo serdecznie.
Mhm. Ile osób mniej więcej oczekujecie? Bo macie zapisy, tam ilość dostępnych miejsc była około 500 miejsc, z tego co pamiętam.
Tak.
Aha, 420.
420, bo browar jak gdyby ma tyle miejsc, stąd zapisy jest, dlatego prosimy o zapisywanie się, żeby każda pani, która się zapisze, na pewno dostała identyfikator i miała swoje zapewnione miejsce.
Mhm. Mhm. Okej, a już wiecie, ile mniej więcej osób się zapisało?
Na dzień dzisiejszy jest już połowa, z czego tak naprawdę jak patrzę na osoby, które się zapisały, to są osoby, które do tej pory, z którymi nie miałam kontaktu jeszcze, którzy mi powiedzieli, że na pewno będą, więc tak naprawdę sądzę, że za chwilkę miejsca się zapełnią.
Połowa. Połowa, tak? To ładnie. Czy takich inicjatyw kobiecych we Włocławku potrzeba?
Uważam, że potrzeba. Jak prowadziłam spotkania Kobieta Nowoczesna Włocławek, to zauważyłam, jak lubiłyśmy się spotykać i rozmawiać i pomagać sobie nawzajem.
Mhm. Paula, co myślisz?
Ja myślę, że każda inicjatywa jest cenna, ponieważ każda inicjatywa rodzi nowe znajomości, pojawiają się nowe pomysły, można organizować nowe rzeczy i myślę, że każdy z niej może wyciągnąć coś dla siebie.
Mhm.
To zachęćcie teraz tu słuchaczy, nie tylko pani, ale też panów do tego, żeby przyszli do Was na wydarzenie.
Szanowni Państwo, zapraszamy bardzo serdecznie. Na korytarzu, oprócz paneli, na korytarzu będziecie mogli zapoznać się z prawem, bo będzie Iustitia, będzie swoje stanowisko miał właśnie telefon zaufania dla mężczyzn, będą Amazonki. Czekam na potwierdzenie stowarzyszenia związanego z endometriozą. Będzie koło gospodyń wiejskich z Rachcina, które zrobi nam jakieś przepyszne poczęstunki. Będzie się działo, będziemy mogli się ze sobą porozmawiać, wymienić się doświadczeniami i sądzę, że to będzie bardzo mile spędzony czas. Oprócz tego mogę podkreślić, że mamy patronaty medialne, oprócz WLC w studiu, którego dzisiaj teraz jesteśmy, mamy również patronat DD Włocławek, TV Kujawy, Radio Kujawy, Radio Hit, Portal Włocławek, Q4 i ostatnio dostałam wczoraj informację, że również mamy patronat Forbes Woman.
No to pięknie.
Myślę, że będzie też szansa, aby zamienić prywatnie kilka słów z Magdą Mołek i z Iwoną Pawlowicz. Obie znam i dziewczyny są super, także myślę, że jak najbardziej będzie można też z nimi porozmawiać.
I na pewno zdjęcie sobie zrobić.
Myślę, że tak.
No to koniecznie trzeba przyjść. Słuchajcie, ja myślę, że takie dwie kobiety, które przyjadą do Włocławka, to za często one mogą nie przyjeżdżać, więc jak macie takie wyjątkowe wydarzenie, gdzie można posłuchać, zobaczyć na żywo, nie tylko w telewizji, czy to Magdy Mołek, czy Iwony Pawlowicz, a poza tym no, ekspertów w wielu dziedzinach, kobiet z Włocławka, chociażby, które osiągnęły sukces, porozmawiać o depresji, to myślę, że warto poświęcić ten czas w sobotę, a wcześniej trzeba się zapisać. Pamiętajcie, że te zapisy są bardzo ważne i wybrać się na drugi Regionalny Kongres Kobiet we Włocławku od godziny 12, dobrze mówię?
Tak, do 17:30.
Do 17:30 Centrum Kultury Browar B. Jeżeli ktoś z Was, drodzy Państwo, nie będzie wiedział, jak się zapisać, to Agnieszka Jura-Walczak Wam tutaj pomoże. Numer telefonu macie na początku wykładu. Paula Stobińska i Agnieszka Jura-Walczak, moimi gośćmi w programie Studio Karolina. Bardzo Paniom dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.